Kiedy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wybuchła druga wojna światowa, dla wszystkich stało się jasne, że dotychczasowy system bezpieczeństwa, czyli ład międzynarodowy, ład wersalski, nie zdał egzaminu. Z tego względu już w trakcie działań wojennych zaczęto dyskutować na temat tego, jak powinien wyglądać nowy porządek świata. Rozmawiano o tym, jak zapobiec kolejnej wojnie, ale równocześnie na temat tego, jak wykorzystać zbliżające się zwycięstwo. Kluczową rolę w tych rozmowach odgrywały Stany Zjednoczone i Związek Radziecki, ale też warto wspomnieć o Wielkiej Brytanii. W wyniku tych rozmów, kiedy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku kończyła się druga wojna światowa, to fundamenty nowego ładu międzynarodowego były już ustalone. Wprawdzie przewidywano zwołanie konferencji pokojowej, która ustaliłaby ostatecznie nowy porządek, podobnie jak to miało miejsce po pierwszej wojnie światowej, ale do takiej konferencji ostatecznie nie doszło. Po drugiej wojnie światowej powstał nowy ład międzynarodowy. Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu, z tej strony Bartłomiej i dzisiaj będziemy mówić o Ładzie Jałtańskim. Jest to porządek międzynarodowy, który istniał od końca drugiej wojny światowej aż do końca zimnej wojny. Można nawet powiedzieć, czy należy powiedzieć, że jest to porządek, który ściśle wiąże się z zimną wojną. Ten porządek, Ład Jałtański, charakteryzował się podziałem świata na dwa bloki. Na blok państw, powiedzmy kapitalistycznych pod przewodnictwem Stanów Zjednoczonych oraz blok państw komunistycznych pod przywództwem Związku Radzieckiego. Między tymi dwoma grupami państw istniała stała rywalizacja, stałe napięcie. I to napięcie zakończyło się dopiero wraz z upadkiem komunizmu w państwach Europy Środkowo-Wschodniej i wraz z rozpadem Związku Radzieckiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Zacznijmy od początku, a zatem od tego, jak powstał Ład Jałtański. Jego geneza sięga drugiej wojny światowej. Już w trakcie działań zbrojnych poszczególne państwa planowały, jak ma wyglądać przyszły świat po zwycięstwie. Dla niektórych państw, i tutaj mam na myśli chociażby Niemcy czy Japonia, dla tych państw to właśnie wojna miała być środkiem do osiągnięcia zmiany świata, do urzeczywistnienia własnych planów. Równocześnie jednak przeciwnicy państw osi snuli powojenne plany. Plany dotyczące tego, jak ma wyglądać świat po pokonaniu Niemiec, Japonii czy Włoch. Inaczej zatem niż w trakcie Wielkiej Wojny, już w trakcie drugiej wojny światowej, w latach konfliktu, prowadzono pracę nad przyszłym ładem. Pierwsze prace nad tym porządkiem międzynarodowym miały miejsce już w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego.
Były one związane ze Stanami Zjednoczonymi i z Wielką Brytanią i tutaj w pierwszej kolejności warto wspomnieć o podpisaniu w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku przez prezydenta Stanów Zjednoczonych Franklina Delano Roosevelta i premiera Wielkiej Brytanii Winstona Churchilla Karty Atlantyckiej. Był to dokument, który wyznaczał pewne zasady, które miały obowiązywać w przyszłych relacjach między państwami. W Karcie Atlantyckiej mówiono między innymi o odrzuceniu agresji, o możliwości ustroju przez każdy naród, czy też o swobodzie handlu i o współpracy między państwami. Były to ideały, które miały stać się fundamentem nowego ładu, natomiast po drugiej wojnie światowej zrealizowano je tylko częściowo. Kolejnym istotnym wydarzeniem w budowie nowego ładu było podpisanie w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku przez państwa walczące z Niemcami czy Japonią Deklaracji Narodów Zjednoczonych, a zatem przez Stany Zjednoczone, Wielką Brytanię, ale też Związek Radziecki. Dokument ten określał wspólny cel wojny i potwierdzał zasady wynikające z Karty Atlantyckiej. Co istotne, był ten dokument też pierwszym krokiem do powstania późniejszej Organizacji Narodów Zjednoczonych. Zarówno Deklaracja Narodów Zjednoczonych, jak i też Karta Atlantycka były przejawem współpracy między kluczowymi państwami, które miały ukształtować ład powojenny. Jak już wspomniałem, były to Stany Zjednoczone, Związek Radziecki i Wielka Brytania. Wspólnie tworzyły one tak zwaną Wielką Koalicję, czy też Wielką Trójkę, która była skierowana przeciwko państwom osi. Ani jednak karta, ani też Deklaracja Narodów Zjednoczonych nie dotyczyły jeszcze konkretnych, szczegółowych ustaleń dotyczących tego, jak ma wyglądać ład międzynarodowy. Te ustalenia zapadły dopiero na konferencjach przedstawicieli mocarstw w Teheranie w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku oraz w Jałcie i w Poczdamie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Rozmawiano tam o ładzie powojennym i o podziale stref wpływów. Ze względu na istotne postanowienia, jakie ustalono w Jałcie w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, ten powojenny ład międzynarodowy został nazwany właśnie Ładem Jałtańskim. Pierwsza konferencja miała jednak miejsce w Teheranie już na przełomie listopada i grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Spotkał tam się Franklin Delano Roosevelt, Winston Churchill oraz przywódca Związku Radzieckiego, czyli Józef Stalin. Rozmawiano tam między innymi o lądowej inwazji aliantów na zachodzie Europy, o podziale stref wpływów, czy też o przesunięciu granic Polski na zachód. Choć zatem w Teheranie nie ustalono jeszcze konkretów, to tam rozpoczęto kształtowanie nowego ładu. W kolejnych miesiącach w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym i w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wydarzenia drugiej wojny światowej nabrały tempa. Alianci wylądowali we Francji, zbliżyli się do granic Rzeszy Niemieckiej, walczyli na Półwyspie Apenińskim. Z kolei Sowieci wkroczyli do Polski i na Bałkany. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku było zatem jasne, że państwa osi przegrają drugą wojnę światową. Wtedy odbyła się kolejna konferencja Wielkiej Trójki, tym razem w Jałcie na Krymie. Znowu spotkali się Roosevelt, Winston Churchill czy Stalin. No i w Jałcie zapadły kluczowe decyzje dotyczące powojennego świata. Ustalono także podstawowe zasady dotyczące Niemiec. Państwo to miało być rozbrojone, pozbawione przemysłu wojennego, podzielone na strefy okupacyjne. Postanowiono także przeprowadzić denazyfikację, czyli usunąć wszystkich ludzi związanych z reżimem hitlerowskim. Dla nas, dla Polaków, ważne jest to, że wtedy postanowiono powołać w Polsce rząd Jedności Narodowej, który miałby skupiać przedstawicieli komunistów i rządu londyńskiego. Miano także zorganizować w Polsce wolne wybory, co oczywiście okazało się w przyszłości fikcją. Podobnie inne państwa Europy Środkowo-Wschodniej zostały włączone do radzieckiej strefy wpływów. W Jałcie Stalin zobowiązał się także przystąpić do wojny przeciwko Japonii po tym, jak zostaną pokonane Niemcy. Na konferencji ostatecznie zdecydowano się także powołać nową organizację międzynarodową, która przybrała potem formę Organizacji Narodów Zjednoczonych. Miała być to organizacja, która stałaby na straży światowego pokoju i bezpieczeństwa i zamierzenie to zrealizowano bardzo szybko, ponieważ już w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zwołano konferencję, której efektem było uchwalenie w czerwcu Karty Narodów Zjednoczonych, no i potem zatem powstało O N Z. Po tym wydarzeniu i już po klęsce Niemiec w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, w lipcu zwołano ostatnią konferencję Wielkiej Trójki, tym razem do Poczdamu pod Berlinem. Zmienił się skład osobowy przedstawicieli mocarstw, ponieważ ze względu na śmierć Roosevelta Stany Zjednoczone były reprezentowane przez nowego prezydenta U S A, czyli Harry'ego Trumana. Wielką Brytanię początkowo również reprezentował Winston Churchill, ale w sierpniu zastąpił go nowy premier, czyli Clement Attlee. Związek Radziecki niezmiennie był reprezentowany przez Stalina. W Poczdamie doprecyzowano decyzję z Jałty, a dyskusje toczyły się głównie na temat praktycznych rozwiązań związanych z okupacją.
Między innymi podzielono Niemcy na cztery strefy okupacyjne. Zasadą stała się demilitaryzacja, demokratyzacja, denazyfikacja, a także dekartelizacja tego państwa. Ustalono także granicę polsko-niemiecką na Odrze i Nysie Łużyckiej. Postanowiono również przesiedlić miliony osób. W Poczdamie pojawiły się także pierwsze wyraźne napięcia i stosunki między mocarstwami były już inne. Zniknął jeden ze wspólnych wrogów, Stany Zjednoczone posiadały już broń atomową, natomiast Związek Radziecki miał pod kontrolą znaczne obszary Europy Środkowo-Wschodniej. A zatem, choć kluczowe decyzje zostały już podjęte, to nie udało się w przyszłości zwołać konferencji pokojowej, na której doprecyzowano by wszystkie kwestie. Większą rolę zaczynał odgrywać faktyczny układ sił na świecie, no a ten układ sił na świecie stawał się dwubiegunowy. To właśnie wspomniane dwa mocarstwa zaczynały odgrywać rolę. Na jednym biegunie mieliśmy Stany Zjednoczone, a na drugim biegunie był Związek Radziecki. Równocześnie dawne mocarstwa, takie jak Francja czy Wielka Brytania, coraz mocniej traciły na znaczeniu. A zatem Ład Jałtański opierał się na istnieniu dwóch supermocarstw, z których każde miało swoją strefę wpływów i dbało o to, by drugi przeciwnik jej nie naruszał. To w połączeniu z różnicami ideologicznymi, politycznymi czy też społecznymi doprowadziło do początku wzajemnej rywalizacji, która przybrała postać zimnej wojny. Europę przedzieliła w kolejnych latach po drugiej wojnie światowej żelazna kurtyna. Po wschodniej stronie pozostały takie państwa jak Polska, Czechosłowacja, Węgry, Rumunia czy też Bułgaria. Te państwa były pod kontrolą Sowietów i w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego Związek Radziecki za pomocą terroru, przekrętów wyborczych czy różnego rodzaju innych działań sprzecznych z zasadami demokracji doprowadził do przejęcia władzy w krajach Europy Środkowo-Wschodniej przez partie komunistyczne. Te państwa Europy Środkowo-Wschodniej zostały następnie zespolone w ramach jednego bloku wschodniego przez takie organizacje jak Rada Wzajemnej Pomocy Gospodarczej czy też Układ Warszawski, czyli Sojusz Militarny. Z kolei po drugiej wojnie światowej Stany Zjednoczone przystąpiły do odbudowy Europy Zachodniej. Miały świadomość, że stabilna i silna gospodarka państw jest jednym z istotniejszych czynników zwalczania komunizmu. A zatem w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku ogłoszono plan Marshalla, czyli program pomocy dla państw, które chciały odbudować się z wojennych zniszczeń. Związek Radziecki pod jego naciskiem państwa bloku wschodniego odrzuciły pomoc. W ten sposób Zachód i Wschód zaczęły się odmiennie rozwijać, zwłaszcza że podobnie jak na Wschodzie, również i na Zachodzie zaczęły zachodzić procesy integracji gospodarczej i politycznej.
Zaczęły powstawać wspólnoty europejskie, które pod koniec lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku dały początek Unii Europejskiej. Powstały również inne organizacje, tutaj warto wspomnieć chociażby o Organizacji Paktu Północnoatlantyckiego, czyli o NATO. Zimna wojna nie wybuchła jednak z dnia na dzień, ale stopniowo po drugiej wojnie światowej relacje między mocarstwami stawały się coraz gorsze. Już w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku prezydent Stanów Zjednoczonych, czyli Harry Truman, przedstawił swoją doktrynę, czyli doktrynę Trumana, według której Stany Zjednoczone zobowiązywały się wspierać państwa zagrożone komunizmem. Truman wprost stwierdził, że Związek Radziecki prowadzi ekspansję polityczną i ideologiczną, której należy się przeciwstawić. Był to jawny sygnał, że zmieniła się sytuacja na świecie. A w kolejnym roku, w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, świat poznał pierwszy poważny powojenny kryzys. Była to blokada Berlina spowodowana przez Związek Radziecki w odpowiedzi na procesy integracyjne w zachodnich strefach okupacyjnych, w szczególności na reformę walutową. Poprzez blokadę lądowych i wodnych połączeń między Berlinem a zachodnimi strefami okupacyjnymi, Stalin chciał wymusić ustępstwa i zmusić aliantów do wycofania się z miasta. Jednak Stany Zjednoczone i Wielka Brytania utrzymały swoją pozycję, ponieważ zorganizowały most powietrzny, który przez prawie rok dostarczał do Berlina żywność i węgiel. Kryzys zakończył się zatem wycofaniem blokady, ale pokazał, że podział Niemiec i Europy jest już trwały. Ład Jałtański funkcjonował dzięki równowadze sił. Stany Zjednoczone od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku posiadały broń atomową. Jednak Związek Radziecki dzięki pracy swoich szpiegów już po czterech latach był w stanie nadrobić te różnice. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Sowieci przeprowadzili własny udany test nuklearny. Od tej pory równowaga opierała się na tak zwanym wzajemnym odstraszaniu. Obie strony wiedziały, że ewentualna wojna mogłaby doprowadzić do katastrofy globalnej. To paradoksalnie stabilizowało system, ponieważ każdy wiedział, że konflikt się nie opłaca. Bezpośredni konflikt się nie opłaca, ponieważ wojny istniały, przesunęły się na peryferię świata, gdzie rywalizacja była prowadzona już bezpośrednio. Najważniejszym i pierwszym z takich konfliktów była wojna koreańska, która zaczęła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku i była właśnie takim pierwszym dużym konfliktem zimnej wojny. Południowa Korea była wspierana przez O N Z i walczyła z północą wspieraną przez Związek Radziecki i Chiny. Choć wojna nie zmieniła znacząco granic, to pokazała, że rywalizacja ideologiczna przekształca się w realne konflikty zbrojne. W Europie Wschodniej Ład Jałtański był utrzymywany siłą, natomiast te państwa buntowały się. Już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku w N R D, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku na Węgrzech wybuchały powstania, które zostały jednak brutalnie stłumione przez armię radziecką.
Podobnie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w Czechosłowacji podjęto próbę reform, natomiast zakończyła się ona interwencją wojsk Układu Warszawskiego. Te wydarzenia pokazywały, że Związek Radziecki nie zamierza dopuścić do zmian w swojej części Europy. W latach sześćdziesiątych napięcia osiągnęły punkt kulminacyjny i tutaj najbardziej niebezpiecznym momentem był kryzys kubański w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Rozlokowanie radzieckich rakiet z głowicami jądrowymi na Kubie doprowadziło do bezpośredniej konfrontacji ze Stanami Zjednoczonymi. Świat znalazł się na krawędzi wojny nuklearnej, Stany Zjednoczone zarządziły blokadę Kuby, natomiast ostatecznie kryzys zakończył się porozumieniem, ale pozostawił świadomość, jak kruche jest bezpieczeństwo oparte na równowadze sił. W kolejnych latach świat próbował szukać sposobów na zmniejszenie napięć i tutaj zwłaszcza w latach siedemdziesiątych nastąpiła era odprężenia, tak zwany detente. U S A i Związek Radziecki podpisały układy o ograniczeniu zbrojeń i próbowano stabilizować relacje. Chociażby w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku państwa europejskie podpisały akt końcowy Konferencji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie w Helsinkach. Ten układ potwierdzał nienaruszalność granic powojennych oraz wprowadzał zasady poszanowania praw człowieka. To porozumienie opierało się w dużej mierze na uznaniu zasad Ładu Jałtańskiego, ale równocześnie dawało społeczeństwom nowe narzędzia do walki o wolność. Te narzędzia zwłaszcza wykorzystano w kolejnych latach w państwach bloku wschodniego i w samym Związku Radzieckim. Równocześnie w latach siedemdziesiątych zaczęły się pogłębiać różnice między Wschodem a Zachodem. Mimo problemów, mimo kryzysów, chociażby takich jak kryzysy naftowe, Zachód rozwijał się coraz szybciej. Modernizował gospodarkę, wzmacniał integrację polityczną, natomiast na Wschodzie pogłębiały się problemy społeczno-gospodarcze. Związek Radziecki wchodził w coraz większe trudności ekonomiczne. Gospodarka oparta na centralnym planowaniu była niewydolna, a ogromne wydatki militarne pochłaniały znaczną część budżetu. Wobec tego Związek Radziecki tracił stopniowo zdolność reagowania na wyzwania nowoczesnego świata. Problemy Sowietów pogłębiła wojna w Afganistanie, która rozpoczęła się pod koniec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Obciążyła ona znacznie Związek Sowiecki pod względem politycznym, finansowym i gospodarczym. Problemy pojawiały się również w innych państwach bloku wschodniego. Chociażby w Polsce ze względu na kryzys gospodarczy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku po strajkach powstała Solidarność. Pokazała ona, że społeczeństwo w olbrzymiej większości nie godzi się na panujący ustrój komunistyczny. Mimo że ruch został stłumiony potem poprzez wprowadzenie stanu wojennego, to jednak nie został zniszczony całkowicie i w kolejnych latach się odradzał.
Przełom w bloku wschodnim nastąpił jednak w połowie lat osiemdziesiątych wraz z objęciem władzy w Związku Radzieckim przez Michaiła Gorbaczowa. Nowy sekretarz generalny Związku Radzieckiego uważał, że system wymaga reform. Wprowadził zatem politykę pierestrojki, czyli przebudowy gospodarki, a także politykę głasnosti, czyli większej jawności i wolności wypowiedzi. Te zmiany były próbą ocalenia państwa, ale w praktyce przyczyniły się do przyspieszenia kryzysu Związku Radzieckiego. Dla państw Europy Środkowo-Wschodniej te polityki oznaczały jedno: Związek Sowiecki nie będzie już używał siły, aby utrzymywać kontrolę nad swoim blokiem. A zatem polityka Michaiła Gorbaczowa, a także polityka Stanów Zjednoczonych pod przywództwem Ronalda Reagana, który zmierzał do osłabienia Związku Radzieckiego, doprowadziło do tego, że blok wschodni zaczął się sypać. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce doszło do rozmów Okrągłego Stołu, a następnie do częściowo wolnych wyborów. Był to pierwszy sygnał, że porządek jałtański pęka. W tym samym roku upadł mur berliński, który przez dziesięciolecia był najważniejszym symbolem podziału Europy. Zmiany w Europie w kolejnych miesiącach zaczęły następować bardzo szybko. Węgry, Czechosłowacja, Bułgaria czy też Rumunia w krótkim czasie zrezygnowały z dotychczasowych rządów, a Związek Radziecki nie interweniował, ponieważ był pogrążony we własnych problemach. Ostateczny upadek Ładu Jałtańskiego nastąpił zatem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, gdy Związek Sowiecki przestał istnieć. Rozpadło się państwo, które przez ponad pół wieku kształtowało globalny układ sił. Wraz ze Związkiem Radzieckim zniknął porządek powstały po drugiej wojnie światowej. Zakończyła się epoka dwubiegunowości, a świat wszedł w nową erę. Powstał nowy ład. Mimo upadku Ład Jałtański pozostawił po sobie dziedzictwo. Poprzez prawie pół wieku utrzymywał równowagę na świecie. Można by powiedzieć, że zapobiegł wybuchowi trzeciej wojny światowej. To właśnie w trakcie drugiej połowy dwudziestego wieku powstały struktury, które działają aż po dzisiaj, czyli chociażby Organizacja Narodów Zjednoczonych, czy też organizacje, które dały początek Unii Europejskiej. Również granice, zwłaszcza w Europie ustalone po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, przetrwały w większości. Trzeba też powiedzieć, że zimna wojna, napięcia społeczne, gospodarcze, polityczne kształtowały społeczeństwa i to widać bardzo często jeszcze we współczesnych czasach. Trzeba też pamiętać, że kiedy upadał Ład Jałtański, niektórzy mówili, że nastąpił koniec historii. Jak wiemy jednak doskonale, tak się nie stało. W latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku powstał nowy ład międzynarodowy, który obecnie szybko się zmienia.
O tym, jak zostanie nazwany, to zdecydują już przyszłe pokolenia historyków. Tymczasem dzięki za wysłuchanie tego odcinka, który przedstawiał najważniejsze informacje o Ładzie Jałtańskim, a jeżeli nie słuchaliście poprzednich odcinków, czyli o Ładzie Wiedeńskim czy o Ładzie Wersalskim, to serdecznie zachęcam Was do zapoznania się z nimi. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia.